S A V A G E Land. <clears throat> Reszta grupy wraca jutro. Powinniśmy być gotowi. Zdążymy? Raczej tak. Zasada jest podobna do tej z poprzednich wersji. Podłączamy się do głębszego, gorętszego komina, by dostarczyć niezbędnej energii, ale to głównie kwestia skali. Większe zapotrzebowanie wymaga większej mocy. Robiliście próby? Przygotowywujemy się do suchej próby. K O N W E R T E R A. Ale to nie da nam dołku. Chwileczkę, zaczynamy. Gotowi? Uruchamiam transformator i podłączam komin. Z, Z, A, A, K, K. Dokładnie. Wyładowanie. Wyłącz, wyłącz. Brawo. Ech, ciężko skalibrować instalację, bo będziemy mieć tylko jedną próbę z właściwą maszyną. Dlatego przeładowywujemy robocze przewodniki. Może Obieg zamknięty energii. Nic z tego nie rozumiem. Po prostu postarajcie się przygotować na powrót reszty. Wiesz, jacy potrafią być ludzie, którzy uznają, że źle wydajesz ich pieniądze? Ta, znam się na swojej pracy, tato. Jasne. A skoro mowa o pracy, widziałeś dziś Thora? Zgadnij, gdzie jest.